Dzień dobry kochani, dzisiaj ani nad morzem, ani w Bieszczadach, ani na Mazurach. Jestem zaledwie siedem kilometrów od centrum Krakowa. Chcę pokazać Wam dom w cenie mieszkania. Dom o powierzchni stu dwudziestu metrów kwadratowych, wybudowany za pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych raptem kilka lat temu. Zobaczcie proszę sami, jak wygląda w środku. Dla mnie ogromna inspiracja, ogromna lekcja, połączenie czarnej stali i bardzo wielu drewnianych elementów. Sporo prac wykonanych przez samych właścicieli. Dwie łazienki, trzy sypialnie i bardzo duża antresola na górze. Przyznajcie proszę sami, że takich domów w takich cenach jest naprawdę niewiele, a pewnie sporo się pojawi już wkrótce. Polak potrafi. Bardzo, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Cześć.